Siemano, zbieram się do tego filmu chyba czwarty dzień i dopiero dzisiaj jest w miarę taka, wam powiem, pogoda i tak wieje, więc nie wiem, czy będzie słychać, ale mam nadzieję, że w miarę uda się to sprawnie, szybko nagrać. Mianowicie porównanie dwóch KTM-ów, roczniki bardzo bliskie, bo po lewej EXC 200 2014 rok, a po prawej SX 125 2015 rok. Enduro vs Crossuwa. Na pierwszy rzut oka czym się różni, to w sumie niczym, nie? Mniej więcej powiem wam, czym się różni i jakie i do czego między innymi służą te motocykle, nie? Akurat się udało, bo są bliskie roczniki, jest 14 i 15, więc będzie można porównać między innymi co i jak wygląda. Enduro przede wszystkim ma z tyłu 18 koło tylnie, a crossówka ma 19, przez co na 19 jest mniejszy wybór opon niż na 18. Na 18 można dopasować i 140 szerokie, i 120, i różne tam modele opony. Na 19 już nie ma takiego wyboru jak na 18. Jest wybór duży, ale jest mniejszy niż na 18, nie? Przede wszystkim crossuwa, no to na tor. Crossuwa tylko na tor, że tak mogę to powiedzieć. Oczywiście w inne tereny też nim pojedziemy, ale na torze ona się sprawdzi lepiej. 125 SX KTM 125, więc na tor ona będzie lepsza niż na przykład EXC, ale znowu EXC w teren będzie lepszy, w enduro bardziej, bo to jest enduro, a tam to jest cross. Enduro bardziej takie w teren, taki bardziej, wiecie, kamienie, potoki, lasy, taki cięższy teren, no to EXC na przykład będzie lepszy, nie? Szkoda, że nie ma, że to nie jest 125, bo wtedy byłoby porównanie takie dokładniejsze, ale ogólnie jest praktycznie to samo. Waga motocykli tego i tego jest praktycznie taka sama, już nie powiem wam co do kilograma, ale około 100 kg jest EXC i SX. Tak samo moc. SX 125, czyli ten, będzie miał mocy około 40-42 konie, a EXC 200 ma około 45-6. Te wartości mogą się różnić, nie wiem, no do 3-2 kg. Takie znalazłem informacje na internetach, więc takie tutaj wam pokazuję. O, trytytka. Trzeba będzie ją uciąć.
Dobra, następnie co? Przede wszystkim enduro, czyli takie EXC, posiada homologację, więc możemy sobie zarejestrować ten motocykl i możemy sobie nim jeździć po asfalcie, nie? W crossówie tego nie ma, ona jest tylko przeznaczona na takie jazdy torowe, nie? Więc po asfalcie ją nie pojeździmy i też nie zarejestrujemy. I oczywiście jest tańsza, bo za enduro, które ma homologację, no trzeba dać średnio 4-5 tysięcy więcej. Od 3 do 5 tysięcy więcej, zależy od stanu i rocznika i modelu dokładnego, nie? Krosówka jest zawsze tańsza, ale niekoniecznie, bo im nowsze to tym droższe, wiadomo, nie? KTM już zrobił w EXC-ku przeźroczysty zbiornik paliwa, więc można fajnie zobaczyć sobie, ile mamy w zbiorniku paliwa, więc temacik bardzo fajny. W KTM-ie SX 125 już tego nie ma i tutaj mamy jeszcze mniejszy zbiornik, bo chyba wchodzi około 7-8 litrów, a do Enduraka EXC wchodzi około 9, 10,5, coś takiego. Oczywiście do dwóch motocykli możemy sobie zastosować różne wydechy sportowe, FMF-y, HGS-y i inne takie różne tego typu rzeczy. Membrany V-Force, Boyseny możemy sobie wrzucić do tych modeli, nie? No ale przede wszystkim krosuwa jest odlżona, czyli jak najmniejsza waga, żeby ona jak najlepiej jeździła, jak najlepsze czasy uzyskiwała na torze, nie? Endurakiem też pojedziemy na tor, ale to będzie inna jazda niż krosówką, nie? Tutaj mamy zawieszenie większe, żeby nam po prostu fajnie wszystkie tam przeszkody wybierało. Tutaj jest twardsze, bo jeżeli jesteśmy w locie, to żeby po prostu nam nie dobiło, nie? Jeżeli spadamy na ziemię. Z lotu na ziemię, nie? To tu jest twardsze, tu jest miększe, nie? Tutaj mamy takie rzeczy jak lampy. W tym przypadku jest LEDowa. Tutaj nie mamy w ogóle, nie? No i przede wszystkim tutaj mamy prądy. Tutaj mamy akumulator, możemy sobie zastosować klakson, takie rzeczy, wentylator chłodnicy, różne lampy, rozrusznik nawet jest w tym modelu. A w krosówce takich rzeczy nie ma, nie? Krosówka tylko na kopa. Także tak to wygląda. Ale EXC 200, 2 lata już starsze roczniki, czyli 12 już rozrusznika nie miał, dopiero wychodziły od 13 roku rozruszniki. Także tak to wygląda. Tak samo tutaj mamy w Enduro EXC lampę tylnią. W krosówce nie ma, nie? Takie rzeczy jak pokrywy, osłony na silnik sobie możemy wszystko dokupić, założyć. Ale mamy tutaj stopkę, nie? Tutaj mamy stopkę. W krosówce tego nie znajdziemy w ogóle, chyba że sobie dorobimy, także Także tutaj tego nie znajdziemy, nie? Ramy są podobne bardzo, także o ramach wam nie będę mówił, nie? Krosówka może być wyższa lub niższa w zależności od rocznika, nie? Możemy sobie oczywiście wyregulować na lagach i na amortyzatorze tylnym, nie? Przede wszystkim zawieszenie. Jak mówiłem wcześniej, że tu jest twardsze, to mamy takie coś jak kiwaczka. Kiwaczka tak wygląda. No i to zawieszenie jest lepsze na tor. Tutaj nie mamy kiwaczki, jest tak zwany PDS, czyli mamy zwykły amortyzator do ramy, do wahacza, tyle. Tutaj kiwaczka nie występuje. Tutaj mamy elektrykę, nie? Takie rzeczy. Elektrykę, jak jeszcze dochodzi wtrysk, no to mamy całe komputery, nie komputery, czujniki. Tutaj jest gaźnik jeszcze, tam tak samo jest gaźnik, więc tutaj tego nie ma takich czujników i innych rzeczy, nie? A tutaj w crossowie jest po prostu jak najmniej wszystkiego, jak najmniej kabli, jak najmniej, tak żeby to jak najmniej się psuło i jak najmniej silnik, żeby był awaryjny. Co mogę wam, silnik wam mogę z bliska pokazać, to jest 125. Tak to wygląda. Tu jest praktycznie to samo, Keihin 38 akurat w tym modelu. A tutaj Keihin, ale nie wiem jaki model. No tutaj mamy rozrusznik zabudowany, wszystko. Także tak. Filterki powietrza jest to samo praktycznie, nie? Tak jak mówiłem, im nowszy model, tym tego będzie, to będzie inaczej zbudowane, nie? Co do skrzyni biegów mamy krótsze przełożenia, czyli jakby powiedzieć, on jest zrywniejszy. Zrywniejszy jest bardziej. Tutaj mamy dłuższe przełożenia. O, w obydwu są szóstki skrzynie. Tu jest szóstka i tutaj też jest szóstka, nie? Z tym, że tutaj jest po prostu zakres obrotów taki i taki, nie? Jest żwawy, szybki, nie? Tak samo sprzęgło jest też czułe bardzo, nie? Tutaj możemy sobie tym sprzęgiełkiem ładnie regulować, nie? On ma dłuższe przełożenie, jest taki zrywny po prostu. 125 krosy, no to dla takich, nie wiem, 16-17 lat można już chyba spokojnie wsiadać na takie coś. Na 200 myślę, że też, jeżeli jakieś tam już było doświadczenie wcześniejsze z jakimiś tam crossami, nie? No i w sumie co? Chyba tyle, kurczę. Nie wiem, o czym wam mam powiedzieć. Tarcze hamulcowe, hamulce, no to jest praktycznie to samo, wszystko w tym i w tym musi być dobre. Napędy tak samo. No kurczę, chyba tyle, nie? Na enduro, no to wiadomo, że nie pojedziemy jakoś tak od razu. Nie wiadomo gdzie. Trzeba wszystkiego się nauczyć i powoli sobie jeździć.
Akurat w tym przypadku SX jest wyższy niż EXC. Więc tak mówię, nie? Trochę jest węższy tam na siedzeniu. W EXC jest trochę szersze na środku siedzenie. Także no tych różnic się troszkę znajdzie. Dobra, odpalał wam nie będę, bo po prostu nie ma sensu odpalać na chwilę motocykli. Normalnie jak dwusuw wchodzą, możecie sobie znaleźć we wcześniejszych odcinkach u mnie. Z SX był filmik, z EXC też były filmiki, także tam na pewno znajdziecie, jak one pracują, jak działają i jak tam ogólnie wszystko działa. Dobra, ludziska, w sumie to tyle. Ja dłużej tutaj wam nie mówię co i jak, bo w sumie nie przychodzi mi nic do głowy na razie. Więc jeżeli się podobało, zostawcie łapę w górę, suba na kanale, komentarze jakieś tam i zapraszam do kolejnych odcinków na kanale, bo z tego KTM-a coś tam na pewno wleci więcej. Dobra, więc trzymajcie się, na razisko, cześć.